Na prośbę trenera rozbieg widzieliśmy, że kolejni zawodnicy lądowali za czerwoną linią, za, za rozmiarem obiektu, no więc decyduje się Stefan Horngacher na taką zagrywkę. Ona okazała się skuteczna podczas serii próbnej, bo też Polacy skakali z obniżonego rozbiegu. Na pewno Piotra stać tutaj na daleki, długi skok. Warunki pozwalają na długie loty i niech leci daleko, niech leci. Jest! Jest doskonały skok Piotra! Wspaniały początek konkursu dla biało-czerwonych.
O brawo Piotrek, brawo, nasz brązowy medalista Mistrzostw Świata.
sto trzydzieści i pół metra. A. Noty nie będą za wysokie jednakowoż, bowiem przy lądowaniu zachwiał się delikatnie nasz reprezentant. Jedna osiemnastka, trzy razy, dwa razy siedemnaście i pół, dwa razy siedemnaście.
No ale będzie miał dodane punkty za obniżoną belkę startową, co na pewno rekompensuje.
Bonifikatę.
No ale tutaj rzeczywiście były problemy przy ustaniu tego skoku.
Oj, rzeczywiście.
Zadowolony Adam Małysz, zadowolony Dawid Kubacki. Myślę, że będziemy na pierwszym miejscu.
Tak jest, tak jest.
Tak jest! dwa i cztery dziesiąte punktu przed Norwegią. A przed nami Dawid Kubacki. Znakomite występy tutaj na Mistrzostwach Świata. Ósmy na normalnej, ósmy na dużej skoczni. Brązowy medalista drużyny z dwa tysiące trzynastego roku. Dawid, leć, leć, leć!
Ile? Jest, jest!
Pięknie! Brawo Dawid! sto trzydzieści metrów osiągnięte przez Polaka, tak nam się wydaje, a więc umacniamy się na prowadzeniu. Metra zabrakło, ale to jest najdłuższy skok drugiej grupy. sześćdziesiąt punktu odjęte za wiatr, a więc to nie ma znaczenia.
Ale noty po osiemnaście i pół.
Od wszystkich sędziów noty po osiemnaście i pół punktu. Będziemy nadal na pierwszym miejscu. E, Mieliśmy dwa i cztery dziesiąte przewagi nad Norwegami. Będziemy mieli więcej, bo myślę, że no właśnie ta różnica metrów, dwa i pół metra, to jest jednak cztery punkty, czyli powinniśmy mieć, myślę, około sześciu punktów przewagi nad drużyną norweską w połowie pierwszej serii.
A może... A może i lepiej, bo były wyższe oceny sędziowskie, w związku z tym siedem i siedem.
Mm.
No ale pytanie, ile, ile tych punktów trzeba będzie odrabiać. No ale niech to będzie zmartwieniem Austriaków. My teraz wpatrujemy się w belkę startową, tam siedzi Maciej Kot. On już dostał sygnał od y, trenera Horngachera. Już wybija się w powietrze i niech leci daleko. Tak jak Piotr Żyła, tak jak Dawid Kubacki, niech wygra tę swoją grupę. Jest! Jest doskonale!
Brawo! Brawo Maciek, brawo! Znakomite konkursy indywidualne, piąte i szóste miejsca, teraz sto trzydzieści i pół!
trzydzieści i pół!
Brawo Maciek! W dodatku trzy i dziewięć dziesiątych punktu dodane za wiatr.
Jakie noty!
Najwyższe noty ze wszystkich zawodników, bo mamy jedną dziewiętnaście i pół, trzy dziewiętnastki, jedną osiemnaście i pół, czyli pięćdziesiąt siedem punktów za styl, plus dwa i trzy i dziewięć za wiatr i sto trzydzieści i pół metra. Halo, znakomicie!
No, Adam Małysz mało tam nie wypadnie zza barierek, tak podskakuje z radości, ale niech skacze, niech się cieszy, niech będą powody do tego zadowolenia. Polacy powiększają przewagę nad rywalami.
Ale za chwilę to wszystko się powinno zmienić, bo na rozbiegu Kamil Stoch, indywidualnie bez medalu. Teraz ma być medal i to ma być medal złoty dla polskiej drużyny. Ostatni w naszym zespole po trzech znakomitych skokach jego kolegów. Brawo Kamil! Jest także sto trzydzieści metrów przekroczone, a więc utrzymamy prowadzenie w konkursie po pierwszej rundzie rywalizacji. sto trzy trenera obniżonego rozbiegu, jak to było w pierwszej serii, w której Polak skoczył, przypomnijmy, sto trzydzieści i pół metra.
sto trzy.
Piotrek, czekamy na powtórkę tego, co działo się kilkanaście, kilkadziesiąt minut temu. Piotr Żyła w powietrzu, gdzie wyląduje? Jest około stu dwudziestu pięciu metrów, jak sądzę, a więc bliższy skok niż ten z pierwszej serii, ale to jest porządny skok Piotrka, sto dwadzieścia trzy metry.
Noty będą wyższe niż te w pierwszej serii, no bo tym razem przy lądowaniu nie było poważniejszych problemów. osiemnaście punktów od każdego z członków jury. No na pewno przegramy w tej grupie w stosunku do Niemców i to dość wyraźnie, bo metrami to jest siedem i pół, ale pozostałe, pozostałe czynniki na zbliżonym poziomie, nawet większa rekompensata za wiatr, no więc um, Polacy utrzymają prowadzenie w całym konkursie, ale ta przewaga nad Niemcami w tej chwili to jest tylko sześć i cztery dziesiąte punktu. Jest zielone światło. Rusza Dawid. Wiatr, miejmy nadzieję, że będzie pod narty, miejmy nadzieję, że poniesie go daleko. Już się rozpędza, za chwilę wzbije się w powietrze. Jest wysoka parabola lotu, jest dobrze, jest, jest, jest dobrze! Jest dobrze, będzie prowadzenie zdecydowane dla naszej reprezentacji. Nikt w kadrze Polski jeszcze skoku w tym konkursie nie popsuł, a popsuli Austriacy, a popsuli Niemcy, popsuli Norwegowie. Wśród naszych jeszcze nie, sto dziewiętnaście i pół i oby tak zostało do końca. To nie jest odległość imponująca, to nie jest odległość świetna, ale po tych tańcach z belką, przy tym, przy tych nie najlepszych warunkach należy się cieszyć z tego, co Dawid osiągnął. Noty po osiemnaście punktów to też ważne, że notami tutaj nasi reprezentanci nie odstają. Proszę zobaczyć, jak ucieszył się trener Horngacher, choć pewnie gdyby ten konkurs toczył się normalnie, to tylko by się skrzywił przy takiej odległości. Ale on wie, że to był szalenie ważny moment.
Teraz Maciek, proszę Państwa. Maciek, pierwszy skok, jeden z trzech Polaków z odległością sto trzydzieści i pół metra. Dobra nota, najwyższa w tej grupie. W sumie oceniony jego pierwszy skok na sto pięćdziesiąt jeden i dziewięć dziesiątych punktu. Maciek, rób to, do ciebie należy. Skocz daleko, pięknie i trzymamy kciuki, żeby tak było.
Jest!
Brawo!
Dobrze!
Brawo Maciek! Brawo, brawo, brawo! On Oczywiście jak zwykle trochę niezadowolony, bo jest perfekcjonistą, ale sto dwadzieścia jeden i pół metra to jest dobry wynik, to jest dobry rezultat, proszę Państwa. To oznacza, że będziemy oczywiście na pierwszym miejscu po trzech czwartych rywalizacji w rundzie finałowej. Trzy dziesiąte punktu dodane za wiatr, dobrze oceniony przez sędziów, osiemnaście i pół, osiemnaście punktów. Moim zdaniem niewiele tam można było się czepiać do lądowania Polaka. No i popatrzmy, jaka jest różnica. dwadzieścia cztery i dziewięć dziesiątych punktu przewagi nad Norwegią.
Różnica na tę chwilę na korzyść Norwegów. Ledwie sto dwanaście, sto trzynaście metrów potrzebne. Tyle musi skoczyć Kamil, aby zdobyć pierwszy złoty medal w historii polskich występów na Mistrzostwach Świata w konkursie drużynowym. Już w powietrzu Kamil będzie dalej, będzie dalej. Jest! Jest złoto! Złoty medal dla Polski! Polacy mistrzami świata!
Brawo, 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 Kamil! Proszę Państwa, przypieczętował, postawił kropkę nad i. sto dwadzieścia cztery i pół metra. Jeszcze sześć i jedna dziesiąta punktu dodane za wiatr. E, noty nieistotne, osiemnastopunktowe. Istotne jest to, że chłopaki robią to, czego od nich oczekiwaliśmy. Wreszcie.